Cześć wam wszystkim. Właśnie przyszły do mnie matki pszczele od pana Michała Lewandowskiego. Buckfast. Zobaczymy. Zaklejane. Jednodniówki. O Michała, proszę. Cztery sztuki. Data wygryzienia 17.05. 4 sztuki. O, piękne matule. Proszę zobaczyć. Z białym opalitkiem. Nie wiem, czy będzie widać. Chodzi piękna matula. Widać. O, piękne. Ładne, duże. 4 sztuki. Proszę. Bardzo fajna pszczółka. Prasa do poczytania. Polecam. Super, jestem zadowolony z tych mateczek. W tamtym roku brałem pierwszy raz. Bardzo dobre matki. Przezimowały wszystkie. Jak miałem robione z nich odkłady w tamtym roku. W tym roku już pokazują swoją siłę. Są miodne, łagodne. Dla mnie, jak ja pracuję, to pszczoła taka no nie jest rojliwa, tak, że łatwo ją wyprowadzić z tego, co mówią. Miałem też inne buckfasty, kiedyś od kogoś innego brałem, ale różnie były z tymi buckfastami. Na dzień dzisiejszy, co mogę powiedzieć?
Jak patrzyłem teraz, to naprawdę nanosiły w nadstawkach, nie są agresywne, a miałem inne buckfasty, to różnie to wychodziło, że i agresja była. No wiadomo, że ta pszczoła jest troszeczkę inna niż kraińska i może mniej na początku roku, czyli wiosennego miodu daje, ale dla mnie jest dobra, bo nie jest rojliwa, a ja mam troszeczkę mniej czasu na to. Także co mogę więcej powiedzieć? Teraz je podam, czekam trochę na pogodę, bo zaczęło padać. No mam nadzieję, że troszeczkę się przyjaśni. Na dzień dzisiejszy je podam. Jutro otworzę im tutaj zaślepeczki i mam nadzieję, że przyjmą. Także dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam, Tęczowa Pasieka. Jak się przyjmą wszystko, nagramy ten jakiś filmik, żeby się pochwalić nowymi odkładami. Także pozdrawiam, do usłyszenia, Tęczowa Pasieka.